Cześć i czołem, to już trzeci odcinek serii Ogniem i Mieczem Mount Blade. Tak, skończyliśmy w tym samym miejscu. Nagrywam ten odcinek tuż po tym, jak nagrywam odcinek drugi. A więc tak. O, pan Michał Wołodyjowski. Może on nam da jakieś zadania. Mm. Kurczę. Twierdza Zbraż. Okej. Jedziemy. Twierdza Brześć. Twierdza, bar twierdza Zbraż. Dobra. O, gonię dalej buntowników. A my do Zbraża będziemy podróżować. Dobytek nasz to no, nie jest źle. Trzy, trzy, okej. Jedziemy. W tej misji nie zarobimy ani trochę. Będziemy musieli najprawdopodobniej mm, zapłacić temu gościowi w twierdzy, żeby nam oddał te trzy tysiące ileś tam, nie? Czyli po prostu wyjdziemy na równi, bo tyle samo otrzymam potem od władcy za wykonanie tego zadania. Dobra, dawaj kasę. Hmm, dobra. Uff, dobra. No i widzicie, możemy oczywiście nie oddać, ale przy następnym spotkaniu z panem Wołodyjowskim będziemy musieli mu oddać całość. Dobra, biorę, nie jestem głupi. <coughs> I jest trzy tysiące... O kurde. Błagam, będą... O, równo. Nie. O, myślałem. Ale dobra, grunt, że starczy, dostaniemy jeszcze siedemset dolarów. Więc do Krakowa. Oddział nam rośnie, mamy jedenastu muszkieterów. To nieźle będziemy koksić. Już potem wezmę sobie najemników i uzbroję ich w zbroje husarskie. Tak, to będzie niezłe wyjście. Ale dobra, w dzisiejszym odcinku obiecałem wam, że podbijemy jakąś wioseczkę. Mam nadzieję, że nam starczy czasu. Bo jak nie, to lipa. Kurde, napój mi się skończył. Mm, podejrzane. Ja w ogóle dojechałem do Krakowa? Do Kraków. Krzysztof Grzymowski. Kurde, gdzie on jest? Tak, i teraz oczywiście uciekł, żeby nie płacić.
Dobra. Więc póki co... <clears throat> mm, kurde. Póki co widzę, że bez sensu to będzie. No ale nic. Jest noc. Wiecie co, w tym odcinku chyba nie podbijemy. O kurde, sorki. O, co to w ogóle było? W dzisiejszym odcinku nawet nie podbijemy tego. E, żadnej wsi, bo myślę, że mamy zbyt mało... <coughs> Zbyt mało wojska. Mm. Niezłe. Ale dobra, my to sobie zresztą po sądzie sprawy nie straci nam czasu ani ani, ani wojska pewnie. Więc będzie bunt. A jak znam życie po buncie będzie nie za miło. Dobra, hojnie wspie... O kurde, co ja zrobiłem? <laughs> Kurde, ja myślałem, że ja... Do ataku bierzemy. Najwyżej nas splądrują i będziemy w więzieniu. Będziemy bez wojska. I znowu będę... Okaże się ze mnie debil. No, ktoś chętny? Ktoś chętny? Hmm, hmm. Chętni, chętni, no. Dobra, a wygramy. Na luzie. Polscy strażnicy są słabi, bo oni mają włócznie, a jak się podchodzi do gościa z włócznią, to on po prostu ci nie zaatakuje. O kurde, błagam, nie traf! Kurde, trafił. Dobra, zyskamy trochę kasy. O, nieźle. Tak, uuu, słodko. A też mnie chrybie w gardle. Dobra, przeczekamy tutaj noc. Dobra. Teraz pójdziemy jakiejś wsi, zobaczyć chociaż. Może nam się poszczęści. No, no, no. Kurde, przespałem cały dzień. Sorka lubił mój tato i po prostu... No, musiałem mu delikatnie powiedzieć, żeby wyszedł. Bo właśnie nagrywa.
Aha. Trochę nam to zajmie. Kurczę. U, czas mi się skończył. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku.